Wiesz, po co ludzie chodzą na siłownię? Otóż, mój drogi, ludzie często nie chodzą tutaj po to, żeby budować niewyobrażalną masę mięśniową, być wielkimi, silnymi, nie, pff, nieprzyzwoicie zbudowanymi osobami, tylko tak naprawdę chodzą tutaj, żeby odzyskać sprawność fizyczną, pozbyć się bólu. Większość moich klientów przychodzi tu tylko po to, żeby się poruszać. Po prostu mają dość siedzenia przy biurku, dość bycia w jednym miejscu. Chcą zrobić coś dla siebie i coś zrobić ze sobą. Tak naprawdę nie musisz chodzić na siłownię, żeby budować masę mięśniową i wyglądać jak grecki bóg. Po prostu robisz to dla siebie, ćwiczysz. Mi też zajęło to bardzo dużo czasu, żeby zrozumieć, że siłownia to też miejsce po prostu, gdzie jest odpoczynek i że ludzie przychodzą tu dla rozrywki, a nie żeby po prostu trenować pod zawody. Dlatego jeżeli widzisz osobę, która sprawia to frajdę i daje jej to satysfakcję, jak trenuje, a wcale nie dźwiga wielkich ciężarów i jej ciało się nie zmienia spektakularnie, to daj jej spokój i niech robi to, co chce. Dla każdego coś innego, tak? Jeżeli ciebie jara to, żeby trenować i budować wielką masę mięśniową, podbijać swoją sprawność fizyczną, no to super, a jeżeli ktoś przychodzi po prostu się poruszać, uciec może od problemów, wyciszyć głowę, dajemy mu tu być, żeby to robił. Poza tym pamiętaj, że siłownie zmieniły nazwę na kluby fitness nie bez powodu, ponieważ coraz mniej ludzi interesuje się budowaniem masy mięśniowej i byciem wielkim kulturystą. Ja wiem, że na Instagramie jest takich pełno ludzi i oni trendują w fitnessie, ale tak naprawdę zobacz, kto przychodzi na siłownię, ćwiczy wiele lat i nie przejmuje się wcale swoim wyglądem, a jest szczęśliwy. Do usłyszenia.